Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu przekazał kolejne defibrylatory. Urządzenia trafiły do placówek z terenu miasta i są ogólnodostępne. W listopadzie defibrylatory trafiły do Tarnobrzeskiego Centrum Seniora i Szkoły Podstawowej nr 10. Kilka tygodni wcześniej nowoczesny sprzęt otrzymał także Zespół Szkół nr 1 w Tarnobrzegu. Wszystkie defibrylatory co prawda zostały przekazane placówkom, ale są lub będą zamontowane w miejscach ogólnodostępnych i w razie potrzeby mogą być używane przez wszystkich. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu od wielu lat cyklicznie zakupuje ten niezwykle potrzebny sprzęt.
Ja się bardzo cieszę, że coraz więcej właśnie defibrylatorów na terenie naszego miasta występuje. Występują różne instytucje publiczne, szkoły, strażacy, również domy seniora, czyli takie miejsca, gdzie takie urządzenia mogą się przydać. Im więcej takich urządzeń na terenie naszego miasta, tym większa dostępność. Jako dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego bardzo chętnie przez wiele lat angażowałem się właśnie w wsparcie, pomoc zakupu takich defibrylatorów. Bardzo się cieszę, że ośrodek dalej kontynuuje tą bardzo słuszną ideę.
Defibrylator to profesjonalne urządzenie medyczne umożliwiające samodzielne lub półsamodzielne przeprowadzenie akcji reanimacyjnej. Dzięki instrukcjom głosowym urządzenie poprowadzi osobę udzielającą pomocy przez cały proces akcji ratunkowej, wydając polecenia krok po kroku. Bardzo duże znaczenie ma zakup defibrylatora dla Tarnobrzeskiego Centrum Seniora.
Ten pomysł powstał blisko 2 lata temu, trochę po uruchomieniu centrum. Rozmawialiśmy z seniorami na temat tego, czy oni się czują bezpiecznie. Nie tylko w Tarnobrzegu, wszędzie. I powstał temat właśnie, że a czy my wiemy, gdzie mamy defibrylatory i czy one są? No są, jest ich dużo w Tarnobrzegu, całe szczęście. Natomiast teraz chcemy wejść w taką erę, żeby te defibrylatory były naprawdę na zewnątrz. Więc stwierdziliśmy, że po pierwsze centrum jest w centrum, bo naprawdę jesteśmy przy takim najczęściej używanym chyba ciągu pieszo-rowerowym. Mogę Państwa zapewnić, że defibrylator będzie w miejscu ogólnie dostępnym, naprawdę nie za zamkniętymi drzwiami, będzie dostępny 24 godziny na dobę. Będzie on monitorowany przez kamery monitoringu miejskiego, więc mamy nadzieję, że będzie bezpieczny.
Dodatkowo Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu zobowiązał się również do wsparcia szkoleniowego w zakresie użytkowania tego niezwykle pożytecznego sprzętu ratującego życie.
Chciałem poinformować wszystkich mieszkańców naszego tutaj osiedla i wszyscy, co tutaj są wkoło szkoły, że mamy właśnie zawis na murach szkoły przy wejściu głównym, defibrylator, któryśmy dostali. I chciałem podziękować za te urządzenie. Wiemy, że ono jest bardzo potrzebne, bo Chcemy wszyscy umieć go obsługiwać, ale nie chcemy go używać, żeby wszyscy byli zdrowi i żeby te serce było zdrowe i nie trzeba było używać tego urządzenia. Mamy takie coś, bardzo dziękujemy.
Są dostępne dla wszystkich mieszkańców, ponieważ ten sprzęt nigdy nie wiadomo, kiedy może być potrzebny i im więcej mieszkańców wie, że taki sprzęt jest na terenie miasta, a mam nadzieję, że będzie go coraz więcej, to przede wszystkim chodzi o to, żeby ta informacja była jak najbardziej dostępna, ponieważ to jest sprzęt, który ratuje życie i nigdy nie wiadomo, kiedy będzie potrzebny, ale też czas na ratowanie życia jest bardzo krótki. Dlatego im więcej takiego sprzętu będzie rozmieszczonego w całym mieście, tym większa szansa, że w ramach sytuacji jakichś smutnych, przykrych, kiedy dochodzi do zagrożenia ludzkiego życia, ten sprzęt będzie pod ręką, będzie wykorzystywany, a przede wszystkim, że mieszkańcy będą wiedzieli, gdzie po taki sprzęt można szybko sięgnąć i jak z niego sprawnie skorzystać.